Dobry Państwu, nazywam się Kononowicz Krzysztof. Kupiłem w sklepie dzisiaj dla pana majora swego MK szprot podwędzony w sosie pomidorowym. Ja wiem, że pan major takie lubi rybki.
No, wspaniały musi być.
I zaraz będę przyrządzać takie rybki, że fajne do jedzenia, pyszne to jest. I zaraz obieram pierwsza cebulkę. Trzeba brać pierwszą cebulkę. Ona się obiera się cebulkę z łupinków. O. A tu mój wykrywacz siedzi, piesek, który wykrył przestępców kiedyś dawno, którzy na mnie napadli. Ale dostanie ją troszkę szpyrki, rybki, bo on też lubi. Niam, niam.
Panie Kononowicz, a jaką pan ma cudowną czapkę?
A to ja dostałem, panie majorze, od kibiców Jagiellonii, panie majorze. I to jest dla mnie pamiątka, panie majorze.
Ostatnio dobrze gra Jagiellonia.
No, wie pan, panie majorze, ostatnio, powiem tak panu szczerze, że powiem tak, średnio grają. Na pół trzeba rozkraić cebulkę. Jedną półeczkę tu, drugą trzeba pokrajać. Panie majorze, chcę zadać dla panu pytanie w sprawie tej konserwy. I chcę dla panu pokazać, czy pan lubi tą konserwę.
Proszę bardzo, a jeszcze takiej konserwy nie jadłem.
To pan spróbujesz ode mnie, dobrze, panie majorze?
Spróbuję.
Dziękuję bardzo.
Przepraszam, trzeba chyba będzie zakupić z granicy, żeby oni sobie rano zawsze konserwę zjedli i którzy pilnują naszej granicy.
No to zależy, panie majorze, od pana będzie, jak pan podpiszesz pozwolenie na takie coś, zamówienie i dasz pan pieniążki, przydzielisz, to panie majorze, ja zakupię panu.
I
I dla żołnierzy zakupię. Zrozumiane, panie majorze? Trzeba na boczek.
przepraszam bardzo, a Putin za bardzo sobie pozwala, bo oglądałem te wszystkie wiadomości, jak
O, otworzyłem. Aż pan redaktor, przepraszam panie majorze, aż pan redaktor wsadził kamerkę u pana, talerzyk pana.
amerykański.
Biorę widelczyk pana, muszę wziąć, wyłożyć na talerzyk panu.
Ja chciałem jeszcze powiedzieć, ja oglądam to, jak amerykański ten cały statek, co i jak te blisko te rosyjskie samoloty latają. O, to powinni trochę inaczej, a jak nie, to niech Ameryka, tam jeszcze polski był samolot. Powinna Ameryka sprzątnąć któryś samolot, bo oni nie powinni tak latać na polskie granice. Co oni?
Panie majorze, bardzo proszę, oto widelczyk pana, oto chlebek pana i bardzo proszę spróbować.